Cześć! Biznes na boku, kolejny odcinek. Dziś chciałbym poruszyć temat troszkę sprzedaży marcowej, a właściwie rozpoczęcia tej sprzedaży marcowej. No jak się ona w tym miesiącu kręci u mnie? Zrobiłem jedną rzecz na koniec lutego. Podczas planowania swoich aktywności marcowych postanowiłem, że zwiększę niejako ceny na produkty, no minimalnie tak o dziesięć procent, żeby odciążyć się od niektórych właśnie zajęć, żeby wysyłki mi nie zajmowały tyle czasu poniekąd, bo chciałbym się skupić w marcu na właśnie na zleceniach fotograficznych między innymi i rozruszaniu niektórych projektów pobocznych. No i co się okazało? Mimo iż tego, że zwiększyłem te ceny, ta sprzedaż, że tak powiem, w ogóle nie spadła, a nawet rzekłbym, że o wiele więcej wzrosła niż to było na początku lutego. Kilka rzeczy, które mogły mieć naprawdę na to wpływ. No, pierwsza rzecz, no to marzec jest niestety takim miesiącem, w którym dotarł do nas koronawirus. Ludzie nie wychodzą z domu i wolą robić zakupy przez internet. No, jeśli klienci, jeśli sprzedawcy, którzy posiadają towar, mają możliwość wysyłki, no to nie ma problemu. Gorzej z sprzedawcami, którzy na przykład importują te towary, no to tutaj już mogą się, że tak powiem, robić jakieś małe zatory. No ja jestem jednak w tej grupie, gdzie mam dostępny towar, no i faktycznie ta sprzedaż no, cały czas się kręci mimo podwyższenia tych cen i rzekłbym, że nawet więcej sprzedaję niż, niż właśnie styczeń, luty na początku tych dni. Druga sprawa, która może mieć na to wpływ, chociaż nie do końca, bo marzec to też jest miesiąc w tym roku, gdzie już w kwietniu zaczynają się święta, ludzie zaczynają no, troszkę myśleć o zakupach, gdzie na przykład w grudniu to się zaczyna już na początku listopada, czy tak w, drugich, w drugim tygodniu listopada, no to przed świętami wielkanocnymi troszkę to tak później działa, natomiast to też może mieć wpływ na to, że już część ludzi myśli o takich zakupach na święta. No i trzecia sprawa, taka najbardziej też chyba optymistyczna, dużo osób dostaje zwrot podatków, wiele urzędów skarbowych już te rozliczenia podatnikom wypłaciło i ludzie, że tak powiem, mają przypływ gotówki, no to uderzają no, gdzie indziej jak na zakupy. Jeśli chodzi o zwrot podatku, to właśnie ten Twój biznes na boku, czyli prowadzenie działalności gospodarczej e, równocześnie z pracą na etacie, przynajmniej jeśli zaczynasz, to też jest bardzo dobrym e, pomysłem, ponieważ no, jeśli nie osiągasz jakichś dużych mm, dochodów, bo e, coś tam dziubiesz po prostu po godzinach, jakiś tam przychód e, niewielki masz, ale te składki zdrowotne opłacasz, no to na koniec roku możesz nawet wszystkie składki, no może nie wszystkie, ale dużą część tych składek dostać jakby z powrotem w postaci zwrotu z podatku. Niektórzy nawet dostają po kilka tysięcy złotych, także w zależności od tego, jak prowadzisz swój biznes, jak to u Ciebie wygląda, no to, no to ten podatek, jeśli się jeszcze rozliczasz razem z na przykład z żoną, macie wspólność majątkową, to też to y, będzie u Was zupełnie inaczej wyglądało. A propos jeszcze koronawirusa, y, no w tym wypadku no, to jest mniej optymistyczna <laughs> wiadomość, ale zmusza nas to do jakiej, jakby niejakiej refleksji, że przy prowadzeniu biznesu no, warto jednak skupiać się na kilku branżach, przynajmniej na tyle, ile to jest możliwe. Jeśli prowadzisz jednoosobową działalność gospodarczą, tak jak w moim przypadku, no to Twój biznes nie musi się skupiać stricte tylko na jednej branży, jednej niszy. Możesz sobie obrać kilka projektów, gdzie, które właśnie w trudnych czasach, w trudniejszych, może bo nie żyjemy jeszcze w trudnych czasach, ale w tych trudniejszych chwilach pomoże Ci to szybko stanąć na nogi poprzez chwytanie kolejnych zleceń właśnie w innych segmentach rynku. Bo jeśli chodzi o to, czy na przykład być perfekcyjnym w jednej dziedzinie, czy średnim w wielu, no to ja de facto preferuję tą drugą opcję. Generalnie fajnie być w kilku dziedzinach średniakiem, że tak powiem. Natomiast fajnie też, jak te dziedziny między sobą współgrają, tak? To znaczy, nie wiem, zajmujesz się na przykład sprzedażą, no to warto też troszkę poświęcić czasu i nauczyć się tego marketingu, jakichś reklam, social mediów, jak to wszystko funkcjonuje, no bo to na pewno Ci się przyda i zamiast skorzystać ze specjalistów wiedzy, możesz sam z tego korzystać. Zwykło się mówić, że generalnie, żeby człowiek był jakiś najlepszy w danej dziedzinie, to potrzebuje na to około dziesięć tysięcy godzin. Tylko kto w dzisiejszych czasach ma dziesięć tysięcy godzin na naukę czegoś albo na robienie? Oczywiście nie mówimy tu o zawodach na przykład typu lekarz, gdzie dzień w dzień wykonuje mm, tą pracę. Natomiast mówimy o takich jakichś rzeczach, których chcesz się nauczyć, więc żeby osiągnąć w cudzysłowie ten perfekcjonizm, te dziesięć tysięcy godzin, no to jest nie lada wyczyn, bo to może być nawet y, przy kilku godzinach dziennej pracy, może Ci to nawet zająć około dziesięć lat, w zależności od tego, jak bardzo mocno działasz, a przez dziesięć lat, jak wiadomo, no rynek może już się bardzo zmienić, więc dążenie do tego perfekcjonizmu no to jest troszkę ślepa uliczka, więc lepiej być średniakiem w kilku e, dziedzinach i e, równocześnie je e, ze sobą rozwijać. No bo dla przykładu, e, kto jest, kto może być lepszym marketerem? Ten, który Przeczytał więcej książek, był na wielu spotkaniach branżowych odnośnie social mediów, czy ta osoba, która jest bardziej praktykiem i oprócz tego, że zna się troszkę na marketingu, prowadzi równie, równocześnie sprzedaż. No to jest czasami troszkę tak jak uczenie o wychowywaniu dziecka przez osoby, które tych dzieci nie mają. A też troszkę miałem taką sytuację w życiu, gdzie tego doświadczyłem, że tak powiem, w praktyczny sposób. Mianowicie na studiach jeszcze no, zainteresowałem się giełdą papierów wartościowych i troszkę tymi inwestycjami. Zacząłem czytać mnóstwo książek, przeglądać mnóstwo artykułów, ale tak naprawdę dopiero w momencie, kiedy na przykład no, zabrałem się za inwestowanie, sprzedaż akcji, mnie ciągnęło troszkę do day tradingu, tylko że mój budżet no, nie był jakiś wielki na day trading, więc bardziej chodziło o popróbowanie swoich sił, aby ta teoria była no, w jakiś sposób wykorzystana w praktyce. Mnie nigdy nie interesowały długoterminowe inwestycje. Nie chodzi o to, że chciałem wszystko tu i teraz, ale bardziej no, nie byłem y, święcie ku temu przekonany, czy na przykład taka inwestycja, o tak jak ma, na przykład mamy teraz, y, jest y, epidemia, giełdy spadają. Wiadomo, że to y, nastąpi odbicie, natomiast y, tego typu sytuacje zewnętrzne, które nie miały wpływu, ja wolałem się przed takimi sytuacjami wcześniej uchronić, więc y, tak <laughs> wyglądała mniej więcej moja gra. Ale tak jak wspomniałem, ta wiedza, którą przeczytałem, wszystko o wskaźnikach, o różnych jakichś tam metodach, była niczym w porównaniu z prawidłową praktyką, kiedy wrzucałeś zlecenie kupna jakiejś akcji za prawdziwy hajs, a nie tam za <laughs> jakieś wirtualne, wirtualne kwoty. Ta, ta giełda troszkę pochłonęła mnie do tego stopnia, no, że nawet chyba na drugim roku studiów na Politechnice chciałem opuścić kierunek i udać się na Akademię Ekonomiczną, no, żeby tą wiedzę ekonomiczną bardziej starać się rozwijać. No ale tego w końcu nie zrobiłem. Teraz przynajmniej wiem, jak liczy się całki, co to jest austenit. Żartuję, nie wiem tego, nie pamiętam. Okej, bo, bo zabrnąłem. Podsumowując, nie przedłużając, pamiętajcie, marzec to już jest miesiąc na Allegro, gdzie dobrze jest zacząć tam wystawiać, promować swoje oferty, ponieważ powoli, powoli lecimy już na święta i tutaj zacznie się troszkę większy ruch niż zwyczajnie, więc warto po prostu wykorzystać tą e, okazję w swoim biznesie. A jeśli chodzi o rozwijanie swojego biznesu, to próbujcie, nie próżnujcie, e, prowadźcie swój biznes na boku i e, pewnie w pewnym dniu dojdziecie do oczekiwanych waszych celów, czego Wam po prostu życzę. Na razie, cześć!